Nazywam się Kuba Marcinowicz i zapraszam na program Pod lupą. I bardzo <clears throat> sprawdzimy, co ciekawe. Jeszcze raz. Program Pod lupą, a w nim między innymi podpalimy moją rękę. To jeszcze raz. Podpalimy moją rękę, sprawdzimy, ile ton piasku pasażerowie warszawskiego metra wnoszą na perony, a także powiemy, czy inteligentne zegarki na pewno są inteligentne.
Dzisiejsze metropolie Nowy Jork, Paryż oraz Londyn są piękne i czyste. Lecz dawniej przypominały wysypisko śmieci. Były wylęgarnią chorób, pachniały obrzydliwie. Dzięki najnowszej technologii przeniesiesz się do dawnych czasów, gdy w wielkim bałaganie rodziły się dzisiejsze stolice. Brudne miasta już jutro o 21:00.